Hej, cześć, witam was z tej strony, dzisiaj nowy odcinek z Wormsów Revolution. Tak się to nazywa?
Tak, Revolution.
O no... Rewolucja, rewolucja, po prostu rewolucja.
Revolution.
Po Armagedon była rewolucja, bo to nowy świat. I dzisiaj znowu wygram. Co nie da się powiedzieć, że nie, prawda? Wygramy, wygram, znaczy się ja.
Się przekonamy, siedź cicho, włączaj tą grę i no.
Znaczy... Okej, to lecimy. Lecimy z tym koksem.
Właśnie zjechałeś ze startu gdzieś, wiesz?
Czy ja gdzieś zjechałem ze startu? Teraz start. Okej, wyszło. Wczytywanie proszę czekać, ale nie denerwuj się, Mateusz, będzie dobrze. Będzie dobrze. Ja wygram. Okej, ładna plażowa mapa. Popatrz, jaka ładna plażowa mapa.
Zobaczymy, Tomaszu. Zobaczymy.
Zobaczymy, Mateuszu. Zobaczymy. Ty zaczynasz, no znowu on zaczyna, no nie wierzę, no nie. Nie, nie. Ładna koszulka.
Jak cudownie. Lovely. Okej.
No dajesz, dajesz. Już oczywiście...
Słyszysz tą muzykę?
Tak, słyszę ją.
To hymn twojej śmierci.
A raczej nie. Mogłem włączyć muzykę, jakby nie patrzeć.
Kurwa, było blisko.
Ale ładnie to zrobiłeś. Okej. W takim razie teraz ja potraktuję cię dokładnie tym samym i pokażę ci, jak to się robi. W profesjonalnym stylu, tylko zbiorę najpierw skrzyneczkę, okej? Żeby nie było. O, błyskawica, wow. Popatrz, popatrz, widzisz? Popatrz. O, ja teraz wybieram baseball, zrobię dokładnie tak samo jak ty, widzisz? Ale wyceluję troszeczkę w górę, bardziej w górę. Popatrz, naciskam A. O, i leci, leci. I skaczę na dół, żebyś nie mógł mnie tam złapać. I zabieram sobie dwa życia.
Ty odbyciaku, ty.
Widzisz? Idealnie, tak się to właśnie robi. Mhm. Znowu baseball?
Nie, nie, nie baseball, ja szukam czegoś innego, wiesz, czegoś bardziej.
Nie, no nie uda ci się. <laughs> Dynamit? Serio?
Słuchaj, to na co pokazuję, to jeszcze nie jest to, czego użyję.
Jetpack?
Weź, zdupiaj.
Palnik? <laughs> Dynamit?
Dynamit, żebyś wiedział.
Dynamit, no dobra. Okej, okej. Okej, dobra, żebyś tego nie pożałował. Okej. Nawet skoczyć nie potrafisz, widzisz? Nawet nie potrafisz.
Zamknij się, zamknij się, po prostu się zamknij.
<laughs> Nie, powinieneś tam stać. Allah Akbar.
Wiem, ale ja jestem zły w tą grę, więc dlatego ja tak zrobię.
<laughs>
No.
O, jestem tym. No popatrz, odwdzięczę ci się znowu. Co ty na to? Popatrz, zrobiłem tutaj nieskończoność liny. A. Żeby móc latać niczym Spider-Man. A! Ty mi tylko czas zabierasz! Okej, to nic jednak nie da, wiesz.
Kurde! Nie! A twój też wyleciał.
O, dobra, ale...
No nie, no nie wierzę, nie, gdyby tam nie było tego czegoś, to bym wyleciał normalnie. Ja nie mogę, no. Co za gówno głupie. Nie, nie wierzę, nie, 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 nie.
Tak. Kurczę, tu jeszcze nie ma takich fajnych udogodnień.
Jakich? Jakie ty jeszcze chciałbyś udogodnienia? Ha? Co ty myślisz, że ty fajny jesteś? Wiesz, jak to beznadziejnie wygląda, postawiłeś wieżyczkę dokładnie na mnie. Ma taki sens, że w ogóle sensu nie ma.
Nieważne. Przynajmniej może ci przypierdzieli.
Poczekaj, tam jest jeden. Tam jest jeszcze jeden. Okej. Co tu ja mogę fajnego zrobić?
Nic.
Poczekaj. Nie, nie.
Skakanka jest bardzo dobra, możesz...
Wiem, ja już nieraz jej używałem, no. Tak, tak, ja się zgadzam, że ona jest bardzo dobra.
Naprawdę, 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 naprawdę.
Nie, nie, no co ty, po co? W sumie, wiesz co, ta wieżyczka to nie jest wcale taki zły pomysł.
Kurwa.
Tu masz tu trzech przecież. Już nie dam rady już wylecieć, więc... To było do dupy posunięcie z mojej strony. Bardzo. Przecież postawiłem...
Sam dostaniesz.
Jeden dostałem, dwa, a ty 15.
<laughs> Kurde.
25, sorry. Okej. Okej, poczekaj. Najgorsze jest jednak to, że tu stoi dwóch moich, żeby nie patrzeć. No dobra, trudno się mówi, ja tu sobie dam radę, wezmę tutaj na przykład shotguna. BOOM! BOOM! Okej, w sumie też zabrałem 20, jakby nie patrzeć. No trudno, masz. Okej, nieważne.
Too late.
Stupid! O, ile życia tam leży. No, no, no. Co teraz zrobisz?
Tam jest to coś. Spróbuj to rozpierdzielić. Tak najprościej w życiu. Wiatr mi sprzyja. Szykuje się w pierdol.
Wow, dobrze trafiłeś, no. W sumie jakby nie patrzeć, to...
No dobra, stul pysk. Ale bym se śliwkę zjadł, nie? Taką z cukrem. A cukier puder to to samo. Nieważne.
Okropny jesteś.
Wiem.
Uważaj!
Ajajajaj, nie, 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 już nie tym razem, już nie tym razem.
<laughs> Kurde.
Ile ci zabrałem? Okej, zginął. Okej.
Ty też.
Nie. Mój jeszcze, a mój też, kurde. No trudno się. A, nie spadnie raczej, więc nie ma co tutaj ten. Okej, to mi nic nie da. Masz. Proszę.
Dziękuję. Kim ja teraz jestem?
Teraz chyba będziesz tym na dole właśnie, widzisz? Mówiłem. Ile w ogóle do ilu jest? Ile ja mam martwych, a ile mam żywych? Ty masz chyba tylko tych trzech, co nie? Tak, ty masz tylko tych trzech w dziurze, tak.
Nie wiem.
Aha. Bardzo zły pomysł, bardzo zły pomysł. Oj, tak, tak, tak.
Czemu zły?
Czemu tak dziwacznie miga?
Nie wiem.
Czy dlatego, że nagrywało? Nie wiem. Dobra, mniejsza. No i dobra, no dajesz. Brawo.
Ty głupi cwelu.
No. A. Okej.
No patrz, no idealnie.
O, wyszło ci, no dobra, masz to jest szczęście, wyszło ci.
A, o! O Jezu! O, ale mi szczeliło.
O Jezu, zapomniałem, że tu jest wieżyczka. Kurde.
Ale mi szczeliło.
Masz.
No to wiesz co, to ja sądzę, że tak już, żeby cię, wiesz, żeby być dla ciebie miłym, żeby uszanować to, że cierpisz, to po prostu...
What the fuck? Ja nie wiedziałem, że to tak działa!
No co no? Ja też nie.
Ale gawno!
Shit! Dobra, nieważne.
O, dobra, okej. Dobra i to. Czy tu stoi jeden twój, kurde, a szkoda.
Ała, ale mi palce szczeliły.
Wiem, słyszałem, to było bardzo dobre.
To było okropne. Jeszcze tak nie miałem. Shit.
<laughs> Pozostało 4 linii. 4 linie. Wiesz co, ja się może troszeczkę odsunę, bo ja się boję, że ten granat to jednak może mnie troszeczkę walnąć. Whee! Proszę. To by zostały dwa. Mi też zostały dwa. Co zrobisz? Jeden stoi dokładnie przy twoim. Co ty zrobisz, biedaku? Co ty zrobisz, biedaku? Osła użyjesz, naprawdę? Szczerze, to sam możesz tego bardziej pożałować niż ja tego pożałuję, wiesz?
Nie uważam tak.
Ja tak uważam, patrz, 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 patrz tylko na to, patrz.
No. Zabrałeś mi może z 50 albo 100. Jeszcze 100 zostało. Czyż nie? 98, no. A temu zostało 80.
Ale mimo wszystko masz tego mniej.
Czy to jest życie? Nie, już myślałem, o tam życie jedno leży. Okej, poczekaj. To zrobimy to tak, że ja użyję na tobie tego banana pięknego. O, bym nie pożałował tego wyboru. Okej, pożałowałem jednak. Are you fucking serious? <laughs>
<laughs> Jak pięknie żeś to zrobił, Neskot.
Wiem, starałem się jak mogłem.
<laughs> Jak się znokautował.
<laughs>
Jak się znokautował.
Oj, cicho, no dałem ci wygrać, okej?
O.
Dałem ci wygrać.
Ja ci poprzednim razem też dałem wygrać.
No tak, ale...
Woohoo! Yeah!
Cheater! Cheater!
Ciper! <laughs>
<laughs>
O matko.
Nie!
Tak.
Nie! Nie, ja się nie zgadzam, ja chcę rewanż. Nie, jest 1-1.
To dawaj jeszcze raz.
Jest 1-1 jest, no. To dajemy jeszcze raz.
Okej.
No dobra. To tyle w tym odcinku w sensie, tak?
No.
Więc żegnamy się z wami. Było naprawdę miło. I na razie cześć, papa. Zostawcie łapkę w górę i komentarz, jeżeli wam się nie podobało i jeżeli wam się podobało. Cześć!
Papa!
Aaaa! Gówno, kurde, dobra, nieważne.
Wiedziałem, że to zrobisz.
Mhm, tak.
Prędzej czy później wiedziałem, że ty to kurna zrobisz.
Tak. Dobra.